W okresie noworocznym odnotowuje się wzrost podaży i popytu na różnego rodzaju środki pirotechniczne. Chciałem przypomnieć sprzedawcom, że takie materiały mogą być sprzedawane wyłącznie osobom dorosłym. Sprzedaż osobom niepełnoletnim stanowi przestępstwo. Nieumiejętne i nieodpowiedzialne używanie tego typu wyrobów przez osoby dorosłe, a w szczególności osoby będące pod wpływem alkoholu, często niesie za sobą niebezpieczeństwo spowodowania nieszczęśliwego wypadku. Należy pamiętać, aby materiałami pirotechnicznymi nie bawiły się dzieci, jak i osoby dorosłe będące pod wpływem alkoholu. Podczas odpalania petard, fajerwerków zawsze należy przestrzegać instrukcji użycia. Nigdy nie wolno używać materiałów pirotechnicznych niezgodnie z przeznaczeniem oraz w miejscach, w których ich użycie może zagrozić życiu, zdrowiu ludzi lub po prostu spowodować pożar. Korzystając z okazji w związku ze zbliżającym się Sylwestrem i Nowym Rokiem, w imieniu wszystkich policjantów powiatu oleśnickiego chciałbym złożyć wszystkim użytkownikom portalu MojaOlesnica najserdeczniejsze życzenia noworoczne.